Hej, cześć, witajcie, z tej strony A Z, a wraz ze mną jest dzisiaj Kamikazer.
Siemano.
I dzisiaj grać będziemy sobie na mapie Conquistadors. Jest to mapa dla-
No, po, po dwóch miesiącach przerwy w końcu żeśmy się wzięli w garść i zaczęliśmy to nagrywać. Jakby co, to odcinek to będzie u mnie w playliście, więc yy, zobaczycie to najprawdopodobniej. Napiszę jakiś komentarz, może, może zobaczycie.
Mhm.
Raczej na pewno.
Tak, jak już powiedział Kamikazer, jest to odcinek z kontynuacji serii, która do tej pory toczyła się tylko na jego kanale. Link do poprzednich odcinków znajdziecie w opisie oraz prawdopodobnie będzie też playlista. I co dzisiaj zrobimy? No ja myślę, że wybierzemy się w serce tej dżungli, bo tam jeszcze Kamikazera nie było. No a tymczasem musimy się wyekwipować.
Mm.
I tutaj skończy, skoczę jeszcze tro-, po trochę zboża. O, to nie zboże. E, osłaniaj mnie tam od tyłu, Kamikazer, jeśli możesz.
Tak, tylko że ja mam teraz laga miałem strasznego.
No niestety, to jest ten sam, to, to samo Hamachi, które w poprzednim odcinku he-, Kamikazer hejtował, więc... No teraz ma, ma trochę na niego focha. Ale okej, jakoś sobie z tym poradzimy.
Hamachi się na mnie obra... Żeby co, to nie A Z się na mnie obraził, tylko Hamachi się na mnie obraziło i daje mi jeszcze większe lagi.
Mhm. A tak naprawdę to po prostu burza jest u mnie i w każdej chwili może Kamikazera wywalić.
No niestety.
Dobrze.
I dobra, no i zatem w, idziemy w dżunglę. Chociaż może najpierw prześpijmy się, bo tak to chyba my sobie jakoś tak średnio damy radę.
Nie no, wiesz co, w środku dżungli jest tak mało miejsca, że po prostu tam nie ma miejsca, żeby one się spawnowały.
Ale i tak wolę się przespać, więc wiesz.
Ej, uważaj!
Fuck! No właśnie. Tak więc ja czekam.
Dobra, ej, chodź, chodź.
Ja już śpię, ty możesz spać też.
No ja już śpię też.
No to czekamy teraz, no.
Dobrze.
Przespaliśmy się, możemy już...
Eee, sorki, że zająłem twoje łóżko, mniejsza z tym. Okej, zrobię.
Czy ty wiesz, które jest łóżko, które jest moje, które twoje?
No tak, moje jest po prawej.
Hmm. Że też masz taką pamięć.
Mhm.
No dobra, to tak zatem... Skoro w poprzednim odcinku odnaleźliśmy kanibali i ten, i tego kolesia w klatce, no to teraz trzeba iść w dżunglę, pewnie tutaj też kogoś znajdziemy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba wziąć najpierw, najpierw trochę podstawowych rzeczy. E, oczywiście kill-off. Mój jest trochę wysłużony, więc zrobię sobie nowy.
Jakby co tam masz żelazo, chyba powinieneś sobie zrobić to żelazo.
Mhm. Tak, tak. Jest go bardzo, bardzo dużo.
Po tym jak żeśmy obłowili się na tym statku.
No Boże, nie pamiętam, co było w poprzednim odcinku. To jest katastrofa. Eee, czekaj, czy ja wszystko mam? Miecz. Ten miecz to też taki trochę umierający, więc, więc weźmy sobie zapasowy. Strzały. Mm.
Przydałby się zegar. Nie uważasz?
Pogrzyba ci zegar.
No, żeby wiedzieć zawsze, jaki jest dokładny czas. Tym bardziej, że teraz będziemy w puszczy, więc ciężko będzie zobaczyć słońce.
No dobra, niech ci będzie. Ja teraz zapolowałem na szkielety i trochę zebrałem z ich materiałów.
E, Nie, nie zrobimy, nie ma, nie zrobimy. Wiesz co, nie zrobimy zegara, bo nie mamy ten. Jak to się nazywa?
Redstone'a.
No właśnie. Dobra, chodźmy już. A.
W ogóle musimy znaleźć jeszcze trzy obrazy tego artysty.
E, Weź mapę. Nie wziąłem mapy.
Ale to nie, to nie jest mapa, tylko to, jest, to są obrazy tego artysty. Jeszcze dwa musimy znaleźć.
Ej, ale chyba mieliśmy taką zwyczajną mapę, do którą trzeba było robić.
Mi się wydaje, że chyba nie.
Nie wiem, nie pamiętam, naprawdę.
Żeby ją zrobić, potrzebujemy kompasu, a nie mamy kompasu.
Nie mamy mapy? Lol, nie wiedziałem. Myślałem, że mieliśmy taką mapę, którą trzeba było po prostu aktualizować i... I tyle. Nie wiem.
Mieliśmy mapę skarbów. Ale znaleźliśmy już skarb.
Pokaż tą mapę skarbów.
Nie, nie znaleźliśmy mapy skarbów, co ja pierdzielę.
Dobra.
Dobra, wejdźmy po prostu do tej, do tej dżungli już i jazda zatem.
Anyway, chodźmy. Czekaj. Wydaje mi się... Na jaką wersję była robiona ta mapa?
Na jeden siedem, dwa, a co?
Ten. Nie beta, tylko wersja final, finalna.
No.
To wydaje mi się, że mogą przydatne okazać się jeszcze nożyczki. Okej. Zrobiłem już nożyczki.
No to chodźmy zatem, bo będziemy się znowu przez pół godziny wybierać.
I idziemy. Idziemy, idziemy.
Lecę, bo chcę, lecę, bo dżungla jest zła. <laughs> Lepiej, żebym nie śpiewał. Dobra.
No, też, ta, też tak uważam.
No, no to zatem w dżunglę.
Kurczę. Ściszę sobie może trochę dźwięk. Bo nie mam pojęcia, jak wy mnie słyszycie.
A Z, ta dżungla jest tak gęsta, że ja cię już zgubiłem, a wszedłem na, na parę kratek. Weź chodź za mną.
Spokojnie, ja wiem, ja wiem, gdzie jesteś.
Trzymajmy się siebie, bo inaczej tutaj się zgubimy.
Ta dżungla jest ta gęsta, ale myślałem, szczerze mówiąc, że jest gorzej. Bo jak tak patrzyłem, to myślałem, że nawet nie będzie dało się przejść. E, trzeba się rozglądać. Tutaj na pewno będzie coś, coś co nas zainteresuje.
Na pewno będą gdzieś skrzynki jakieś, więc trzeba patrzeć za skrzynkami.
Oh god, oh god, oh god. To nie, nie wygląda.
Kurde, jak ja patrzę z, z, z twarzą w ziemię, to ja nie wiem, gdzie ty poszedłeś znowu.
Dobra. Tak. A! Spadłem. O, tuż obok, tuż obok dwóch creeperów i zombiaka.
Ja wychodzę... Ja tu wychodzę, staram się wyjść na górę i zobaczę, może się odnajdę. Bo się już pogubiliśmy.
Czekaj, ja staram się wyjść jak najwyżej. Jestem na drzewie.
Mm, ja, ja jestem na tej górze.
Mhm.
Co tutaj była. Ej, ta, tam widzę te, tam widzę jakieś...
Wiesz co, ja jestem u, u podnóży. Jestem u podnóży.
Jestem u podnóży tej góry i tu są dwa creepery.
Czemu? Kurde, tu jest gęsto strasznie. Straszny gąszcz.
Mhm. I dlatego tu jest tyle mobów. Szczerze spodziewałem się, że nie znajdziemy tu ani jednego.
No, dobrze, że to, że jest, że jest dzień, a nie noc.
E, widzę cię, jesteś.
Jesteś w końcu. Y, ty, widziałeś tę jaskinię?
Właśnie tak, tutaj było bardzo, bardzo dużo mobów. I nadal jest. Wiesz co, lepiej było tu przyjść w nocy.
Bez przesady. Zjedziemy ich spokojnie.
No, mam lagi, ścina, ścina mi, ścina mi.
To na twoim hamachi mi się nie ścina, a tobie się ścina?
Ale mi się Minecraft ścina, a nie, że mam lagi.
Aha.
Ach, dobra. Chyba się trochę uspokoiło, no to jest urok laptopa.
Ale wyjaśnij mi, dlaczego ja tutaj non-stop słyszę moby.
Na pewno gdzieś tu są w okolicy.
No proszę. Głupi to ma szczęście. No nie! Coś ty zrobił!
O Boże.
Coś ty zrobił!
Ej, nie, nie gadaj. Dobra.
Co mnie bije? A!
Zombie, wal na pałę. Czekaj, spokojnie. Spokojnie, zagrałem jak idiota, ale nie jest aż tak źle. Wiedziałem, że nie wziąłem pochodni.
Masz szczęście, że ja je wziąłem.
Mhm. Dobra, muszę zmienić żelazny miecz na kamienny, ponieważ tamten już naprawdę jest bliski śmierci.
Ale to jest jakieś znowu zejście.
Jest, jest?
Jeśli już... No.
To przekop się.
No to czekaj, bo wchodzisz we mnie.
Mhm.
Kurde. Czekaj, trzeba to zrobić strategicznie. Au.
No, to, to, to okej, jak wolisz strategicznie. E, od góry nas biorą, uważaj.
Jak od góry.
Normalnie, na górze ktoś musi być. Jakiś szkielet.
Już kiedy jest tutaj na dole. I teraz jeszcze pająka trzeba dobić. A tu, tu jest jeszcze jakieś gówienko. I zatem sprawdźmy, co my tu żeśmy znaleźli.
Znaleźliśmy trochę żelaza, na pewno jakiś węgiel. I kolejną...
Trochę pnączy.
I kolejną odnogę, która idzie do góry.
O, wyjście. Znalazłem wyjście.
O, fajnie. To zaraz tam pójdziemy zobaczyć coś dalej.
No to wybierz żelazo, ja tu jeszcze wszystko zwiedzę i oświetlę. O, jest jeszcze jedno żelazo.
Ja biorę w tej chwili węgiel, bo dla mnie on ma większą wartość.
Ja tu znalazłem żelazo i zabieram je właśnie, a teraz y, trzeba jeszcze do końca przeszukać tą jaskinię, bo coś tak czuję, że autor tej mapy mógł tu jeszcze coś poukrywać.
Na górze jest jeszcze odnoga, która idzie do góry, ale wątpię, żebyśmy tam doszli gdzieś głębiej.
No raczej na pewno, bo widzę tam światło i tam jest wyjście bodajże, ale tu mam węgiel za to.
Dobra, tutaj jest trochę żelaza, więc sobie też je zbierzemy.
No zbieranie surowców tutaj jest zawsze na propsie, bo tutaj surow... Jaskini tutaj nie ma, bo mi się wydaje, że ta mapka jest customowa i tutaj komplet... tutaj nie ma ani oceanu, bo na oceanie widziałem tylko derta, ani nie ma tu prawdopodobnie jaskiń, tylko takich naturalnych, tylko, tylko takie, które autor zrobił za pomocą T N T, albo takie, które naturalnie wygenerował i zmodyfikował tak, żeby tu surowców nie było za dużo. Bo normalnie w takiej jaskini byłoby więcej chyba surowców.
Niby tak, chociaż to też zależy.
Znaczy możemy mieć, równie dobrze, może, może to nie być customowa mapka, ale możemy mieć po prostu pecha.
Heh. Nie no, na pewno jest customowa. Chociaż w sumie nie wiem, nie wiem kto ją tworzył ani tak dalej. Dobra.
Jakby co, to ja już jestem na zewnątrz, wyszedłem tą nogą na górę.
Mhm. Idę, idę za tobą.
Wyszedłem tą nogą na górę.
Wow. Aha. O crap, o crap, o crap, o crap.
A. Nie zgiń tam, to tędy też da się wyjść.
E, właśnie chciałem tędy wyjść, ale za dużo mobów jest przy wejściu.
No mogę ci już.
Idę górą, idę górą.
Zrobiłem ci schodki, zrobiłem ci schodki. Come on, tu już nic nie ma.
Mhm. Gdzie ty? Aha.
Jest to węgiel.
Wow.
Dobra, zbieram go.
Tam na dole byliśmy?
No byliśmy, to jest noga prowadząca też do tej jaskini. Ona jest stosunkowo mała. Trzeba będzie dalej szukać.
No to co? To co, wychodzimy na zewnątrz?
No, no daj, mieliśmy eksplorować, a tak to tylko zeksplorowaliśmy tą jaskinię, nie?
Mhm.
Ja zebrałem jeszcze węgiel. Chodźmy stąd już.
Okej. Szczerze to jest... Zastanawiam się, czy będzie jakaś świątynia z, z pułapkami, pułapkami, pułapkami i tak dalej.
Też się zastanawiam. Pewnie coś tu będzie. Pewnie może coś tu będzie.
Chodźmy na tą górę. Chcę zobaczyć, co z niej widać. Ewentualnie można też się w nią w tą górę wkopać.
Mm, czy... Nie.
Eee, patrz co ja widzę.
Uuu. A czy, czy, czy mówimy o tym samym?
Ja mówię w tej chwili o tym drewnie.
O tej drewnia... O tej drewnianej klatce.
Tak.
Chodźmy do niej, do niej zatem.
A ty o czym mówiłeś?
A ja mówiłem o tamtym wielkim kamiennym yy, ruinach.
Byliśmy tam chyba, to są ruiny tej... E, latarni.
One były tak wysoko?
Wydaje mi się, że tak, no to jest latarnia morska, no to...
Przecież one są na górze położone.
Co?
No ona stoi na górze jakiejś. Ale chyba ja tam byłem od razu na początku, a tam... Tam widzisz te pajęczyny? A nie, ty poszedłeś do tej klatki.
Mhm.
Pro, tak?
Tak, poszedłem w stronę klatki i szukam do niej wejścia. To jest bardzo grube drzewo.
U mnie też jakieś custom. Dobrze, że mam siekierę.
E, mam za, za przemienionego wieśniaka. Ale, no tak, ale to raczej jest wygenerowane tak po prostu.
Zombiaka.
Kurczę, jest grube drzewo, ale nie widzę do niego żadnego wejścia. Czekaj.
Ja wszedłem po liściach.
Czekaj, czekaj, czekaj. E, coś tu w środku jest chyba jakieś wejście. Czekaj, zaraz sprawdzimy.
Widzę, jak twój nick się porusza w górę.
Mhm.
No, wszedłeś tu.
Ta klatka jest kawałek stąd.
Dobrze, że wziąłem to.
Ha. O! Nie potrafię wpłynąć.
Kurde, laga mam przez tą spadającą. O, sorry!
Dzięki.
Proszę.
Jeszcze mi zlagowałeś serwer.
A, lagi. E, ta klatka jest pusta.
Nie, czekaj. Chcę to nagrać, cokolwiek tam jest. E, noc jest już, tak by the way.
Widzę. E, w klatce nic nie ma, czekaj, możemy ją zrąbać i może coś, coś znajdziemy w środku.
Albo coś z niej zauważymy. Patrz, to drzewo, tam, tamto drzewo jest jeszcze grubsze.
Nie, wkopałem się w to. I, i wysokie.
Mhm.
Co ty myślisz, wchodzimy?
Czekaj, sprawdzę przede wszystkim, czy jest coś po ten. Czy w środku to, to drzewo nie jest puste przypadkiem.
Wątpię.
Mhm. Wypełnione. No, w każdym razie, dobrym pomysłem jest wejść na górę, żeby zobaczyć okolice. Bo to, to drzewo może być wyższe nawet niż ta góra.
No to jest najwyższe drzewo. Wątpię, ale możliwe.
Zresztą jest wyższe niż ta góra.
Czekaj, bo tu nie mam specjalnie jak to rozbić tego. Czekaj, mam pomysł. Tutaj, tutaj mam siekierę, to trochę spróbuję porąbać. I zrobić sobie takie prowizoryczne wejście i pięterko.
O tym samym pomyślałem. Uff, dobra.
Ale grifujemy naturę.
Cicho.
Ożeż ty w mordę! Tylko nie wiem, czy my na tej górze żeśmy właśnie nie byli.
Zaraz to zobaczę. Gdzie ty jesteś?
Wkopuję się na górę.
Mhm, ciebie jeszcze tu nie ma. E, na tej górze wydaje mi się, że kończyliśmy...
Tak, ale tego mostu? Ten most?
O, te...